Witajcie, kochane dzieciaki, w naszym projekcie Moja Biblia. Chwytamy za swoją Biblię i spróbujcie znaleźć Psalm dwudziesty trzeci. Posłuchajcie. Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Orzeźwia moją duszę. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoje imię. Chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twój kij i Twoja laska są tym, co mnie pociesza. Stół dla mnie zastawiasz wobec mych przeciwników. Namaszczasz mi głowę olejkiem, mój kielich jest przeobfity. Tak, dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni mego życia. I zamieszkam w domu pańskim po najdłuższe czasy. Mam dla Was dzisiaj bardzo fajne ćwiczenie duchowe, bo nie wiem, czy wiecie, że istnieją nie tylko ćwiczenia fizyczne, ale także duchowe. Dusza też chce mieć dobrą siłę, chce być mocna, nieugięta, ale trzeba ją troszkę ćwiczyć. Dzisiejsze ćwiczenie polega na tym, że wybierzcie z tego psalmu jedno zdanie, które wydaje Wam się najważniejsze na dzisiaj. Jakie to może być najważniejsze dla Was zdanie? Nauczcie się go na pamięć i ćwiczenie polega na tym, że przez cały dzień, cokolwiek robicie, w serduszku co jakiś czas powtarzamy sobie to jedno zdanie. Ja dzisiaj wybieram zdanie: zamieszkam w domu pańskim po najdłuższe czasy. Ale to jest obietnica. Zamieszkam w domu pańskim po najdłuższe czasy. Zobaczcie, już umiem na pamięć. Nauczcie się jednego zdania, powtarzajcie i ćwiczymy duszę. Niech ona oddycha słowem Boga. Poprośmy Matkę Bożą o to, żeby nam dzisiaj przypominała to zdanie, które wybraliście. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Słowa, módl się za nami. Napiszcie w komentarzu, które zdanie wybraliście. Życzę Wam powodzenia, ćwiczcie duszę i pamiętajcie jeszcze, żeby dodać hashtag Moja Biblia, kiedy będziecie pisali Wasz wybrany fragment. Pa, pa!